Dlaczego wiosłowanie sztangą w opadzie tułowia powinno się znaleźć w Twoim arsenale treningowym? Z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, angażuje całe plecy naraz, jeżeli oczywiście wykonasz to ćwiczenie prawidłowo. I drugi powód jest taki, że ten ruch, jeżeli nauczysz się go wykonywać prawidłowo, będzie super bazą do tego, żebyś nauczył się później w bardzo prosty sposób innych rodzajów wiosłowań, które w mniejszym lub większym stopniu będą mogły wyizolować pewne części pleców, jeżeli oczywiście też będziesz wiedział, jak to prawidłowo wykonać. Przejdźmy do pozycji początkowej. Jeżeli nie oglądałeś jeszcze filmu dotyczącego wykonywania martwego ciągu, to powinieneś go obejrzeć, dlatego że jeżeli chodzi o pozycję początkową, to ona prawie w stu procentach pokrywa się właśnie pozycją początkową martwego ciągu. Dlatego nie będę teraz szczegółowo tego omawiał, przypomnę tylko takie najważniejsze elementy. Stopy mogą być ustawione minimalnie inaczej niż w martwym ciągu, bo czy ustawisz je równolegle, czy ustawisz je tak bardziej jak do przysiadu, to nie ma większego znaczenia. Ale tak, stabilizacja miednicy za pomocą mięśni pośladkowych i mięśni brzucha, stabilizacja odcinka piersiowego kręgosłupa za pomocą retrakcji i depresji głowa jako przedłużenie kręgosłupa. Oczywiście odcinek lędźwiowy kręgosłupa stabilizujemy poprzez tłocznię brzuszną, a więc napięcie mięśni brzucha i mięśni prostowników grzbietu. I teraz masz dwie możliwości rozpoczęcia wiosłowania. Możesz rozpoczynać wiosłowanie z podłogi i możesz rozpoczynać wiosłowanie ze stojaków. Jeżeli rozpoczynasz wiosłowanie od podniesienia sztangi z podłogi, to powinieneś wykonać to podniesienie wykonując dokładnie martwy ciąg. A więc tak naprawdę wiosłowanie zacznie się od wykonania pierwszego powtórzenia martwego ciągu. Jeżeli będziesz podnosił sztangę ze stojaków, to też wykonujesz to tak jak w martwym ciągu, tylko że wykonujesz jakiś tam ostatni zakres tego ruchu, ale właśnie w ten sposób powinieneś to zrobić. Zanim pokażę Ci już konkretnie ze sztangą, jak to ćwiczenie wykonać, to powiem Ci, jak masz ustawić swoje ramiona, żeby zmaksymalizować ilość grup mięśniowych zaangażowanych w to ćwiczenie. Chodzi o to, że jeżeli ustawisz ramiona mniej więcej trzydzieści do czterdziestu pięciu stopni od tułowia, to zaangażujesz największą ilość grup mięśniowych, bo oprócz mięśni najszerszych grzbietu i obłych, które tutaj najbardziej pracują, zaangażujesz dodatkowo do pracy mięśnie czworoboczne, czyli te tak zwane kaptury. W tym ustawieniu jednak trochę bardziej będzie wyizolowany mięsień najszerszy, trochę mniej będą pracowały, dużo mniej będą pracowały mięśnie czworoboczne. Dlatego, tak jak powiedziałem na początku, żeby to ćwiczenie angażowało całe plecy jednocześnie, ustawienie od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu stopni względem tułowia będzie najbardziej optymalne. Oczywiście automatycznie widać, że przy takim ustawieniu jedynym możliwym do wykonania chwytem będzie nachwyt. Jeżeli chodzi jeszcze o prowadzenie łokci, to oprócz tego, że ustawiasz kąt trzydzieści do czterdziestu pięciu stopni, to pamiętaj, żeby nie prowadzić łokci do boku, tylko tak jakbyś chciał poprowadzić łokcie do środka. Oczywiście chwytając sztangę będziesz miał uniemożliwiony ten ruch, ale masz ten ruch wykonywać, nawet jeżeli on jest w takim zakresie, bo on już w tym momencie angażuje dodatkowo mięśnie pleców. Więc praktycznie jak nam się to przełoży na ustawienie dłoni na gryfie? Jeżeli to jest Twoje naturalne ustawienie, naturalna szerokość barków, to musisz sztangę chwycić lekko szerzej niż to ustawienie, po to właśnie, żeby ustawić łokcie w tym ustawieniu trzydzieści czterdzieści pięć stopni. Jeżeli wiesz już, jak masz ustawić ręce na gryfie, jak masz się wyprostować ze sztangą, to trzeba złapać pozycję początkową do ćwiczenia. Pozycja początkowa to taka, w której pochylasz się mniej więcej do kąta czterdziestu pięciu stopni. Moim zdaniem dla osoby początkującej to jest taki najbardziej optymalny kąt, dlatego że nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby ktoś nie był w stanie wykonać tego ćwiczenia właśnie w tym kącie. Nie trzeba tu mieć jakiejś super mobilności. Schodzenie poniżej tego kąta, a więc do kąta powiedzmy od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu stopni względem podłogi, jeżeli chodzi o wiosłowanie, jest jak najbardziej ok, natomiast u osób początkujących tam już zaczynają się problemy z utrzymaniem na przykład prostych pleców, więc jeżeli dopiero zaczynasz uczyć się tego ćwiczenia, to postaraj się je robić pod kątem czterdziestu pięciu stopni, a więc mniej więcej w takiej pozycji. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jeżeli zejdziesz niżej, jest to jak najbardziej ok, pod warunkiem, że nie schodzisz niżej w ten sposób. Teraz bardzo ważna uwaga, jeżeli chodzi o zaangażowanie właśnie mięśni czworobocznych, bo samo ustawienie rąk w ten sposób jeszcze nam nie zapewni tego zaangażowania. Żeby zaangażować dodatkowo mięśnie czworoboczne, musimy uruchomić łopatki. Czyli jeżeli będziemy wiosłować w ten sposób, nie poruszając barkiem i nie poruszając łopatkami, to mięśnie czworoboczne nie będą pracować. Mięsień czworoboczny pracuje w tym momencie, ok? Więc co musisz zrobić, jeżeli złapiesz już pozycję początkową, to musisz w momencie wiosłowania poruszać także barkami i łopatkami. I teraz kolejna ważna uwaga. To nie chodzi o to, żeby w tym momencie łopatki wisiały sobie, barki wisiały, ręce wisiały. Ty musisz cały czas kontrolować ten ruch za pomocą mięśnia, nie za pomocą grawitacji. Dlatego, że w tą stronę faktycznie musisz zapracować mięśniowo, natomiast w tą stronę możesz pozostawić pracę grawitacji i ta sztanga opadnie tam, gdzie ma opaść, ok? Więc poruszamy łopatkami, poruszamy barkami Ale ruch musi być mocno kontrolowany. Dobra, to teraz pokażę Ci, jak to w praktyce ma wyglądać. Podchodzisz do sztangi, łapiesz gryf na odpowiednią szerokość, za pomocą martwego ciągu podnosisz sztangę, czy to z podłogi, czy to ze stojaków. Wstępnie stabilizujesz pozycję poprzez napięcie mięśni, schodzisz tułowiem do kąta czterdziestu pięciu stopni, cały czas trzymając proste plecy, sztangę ustawiasz blisko nóg i wykonujesz ćwiczenie. Pamiętaj, aby w tej wersji wiosłowania Twoje łopatki i barki cały czas poruszały się. Po zakończeniu ćwiczenia wstajesz takim ruchem, jakbyś wykonywał martwy ciąg i odkładasz gryf na stojaki. Jeżeli zaczynasz wiosłowanie z podłogi, to odkładasz sztangę na podłogę dokładnie takim samym ruchem, jak wykonujesz martwy ciąg. Co w tym ćwiczeniu pracuje? Oczywiście najbardziej pracują całe plecy, czyli mięśnie najszersze, obłe, czworoboczne, mięśnie prostowniki grzbietów. Co prawda w pracy izometrycznej, ale przez całe ćwiczenie musisz utrzymać tą pozycję czterdziestu pięciu stopni. A, i jeszcze dodatkowo pracuję tutaj w pewnym zakresie biceps i tylny akton barków. Najczęstsze błędy. Po pierwsze, złe podnoszenie sztangi, czy to z podłogi, czy to ze stojaka. Niektórzy skupiają się bardzo mocno na wykonaniu samego wiosłowania, ale podnoszą sztangę z podłogi albo ze stojaków byle jak. A przecież to też jest jakieś tam powtórzenie, jakaś praca mięśniowa, jest to już jakieś przeciążenie na kręgosłup, jeżeli wykonujesz to nieprawidłowo. A więc też powinieneś się skupić na tym, jak zabierasz się do ćwiczenia, a nie tylko na wykonaniu samego ćwiczenia. Oczywiście to dotyczy także odkładania sztangi, a więc pierwsze powtórzenie i ostatnie, kiedy podnosisz i odkładasz sztangę, musisz wykonać także prawidłowo. Jeżeli chcesz wykonać wiosłowanie w tej wersji, to błędem będzie także właśnie zablokowanie barków w jednej pozycji, a więc praca samymi ramionami. Tak jak mówiłem, jeżeli chcesz zaangażować całe plecy, to Twoje barki i łopatki powinny się poruszać. Kolejny błąd to jest poruszanie sztangą inaczej niż tylko góra-dół, a więc w linii prostej. Mnie też kiedyś uczono, że wyrzucanie sztangi w ten sposób zaangażuje mi mięśnie bardziej niż tylko praca góra-dół, tylko że jest taki drobny problem. O ile w tym momencie na pewno rozciągnięcie będzie trochę większe, to tak naprawdę ta praca tutaj jest wykonywana na zasadzie bezwładności, dlatego że jeżeli wyrzucisz sztangę do przodu, to spróbuj ją tu zatrzymać. Ona sama wróci do tego miejsca. Natomiast do góry już sama się nie podniesie, do góry musi zapracować mięsień. Czyli tak naprawdę takie wiosłowanie mija się trochę z celem, chyba że robisz jakąś wytrzymałościówkę i chcesz po prostu nawalić tam sto pięćdziesiąt powtórzeń, wtedy ok. Natomiast jeżeli robisz to pod kątem sylwetkowym, to tak naprawdę tylko góra, dół, ta praca Cię powinna interesować. Kolejny błąd to jest bujanie tułowiem, a więc tego typu sytuacja.
I mamy dwie możliwości. Albo jest to niedopracowanie techniczne, albo bardzo często jest to zbyt duże obciążenie i Twoje mięśnie pleców nie są w stanie podnieść tego obciążenia, więc używasz pędu do rozpędzenia sztangi i wtedy dopiero resztę pracy wykonują mięśnie pleców. Unikaj tego, dlatego że e, tak naprawdę musisz pamiętać zawsze, że w sportach sylwetkowych ciężar jest tylko środkiem do celu, a nie celem samym w sobie. Więc lepiej w takiej sytuacji zmniejszyć ciężar i wykonać prawidłowo ćwiczenie i Twoje mięśnie dostaną tak naprawdę dużo lepszą symulację, a Twój kręgosłup nie będzie tak bardzo obciążony. Błędem oczywiście też będzie prowadzenie sztangi zbyt daleko od nóg. I jest to dokładnie taka sama sytuacja jak w martwym ciągu, czyli jeżeli nie prowadzę tutaj sztangi, tylko prowadzę ją tutaj, to automatycznie mam większe przeciążenie na odcinek lędźwiowy kręgosłupa i dużo trudniej jest ustabilizować pozycję.